Witam Cię bardzo serdecznie. Jeżeli po raz pierwszy jesteś na moim kanale, nazywam się Aleksandra Wojciechowicz i jestem coachem. Uwielbiam pracować z kobietami, ale ostatnimi czasy też mężczyźni kontakt ze mną utrzymują. I też nagrałam ostatnio dwa filmy z taką myślą o mężczyznach, dla mężczyzn. I dzisiejszy film będzie po części kontynuacją tych dwóch, dlatego że jeden z mężczyzn zadał mi pytanie. I ono było zadane tak między przyjaciółmi właściwie przy stoliku. I ono było zadane po angielsku. Tu sobie je napisałam. Why a woman always comes first? I jak je przetłumaczymy na polski, to właściwie dlaczego kobieta jakby jest pierwsza, jest zawsze na pierwszym miejscu. Bo właściwie to zapytał się mnie Niemiec i jak zapytałam się, skąd on w ogóle ma takie stwierdzenie, o co tutaj chodzi, to on mi powiedział, że tak w Niemczech mają takie powiedzenie i nawet sobie zapisałam: Die Frau kommt immer zuerst. I właściwie w Polsce my tak nie używamy takiego sformułowania, że kobieta zawsze jest na pierwszym miejscu, natomiast tutaj ponoć jest to takie powszechne i dlatego on mi zadał to pytanie, a dlaczego? I najpierw ktoś inny odpowiedział za mnie, że bardzo feministyczne jest to zdanie i tak niechętnie nawet słuchano odpowiedzi. Natomiast ja oczywiście próbowałam wytłumaczyć, że absolutnie nie, to nie jest feministyczne zdanie, bo feminizm nie polega na tym, że kobieta ma być lepsza od mężczyzny. Bardziej feminizm bierze się stąd, że kobieta była przez lata niedoceniona, była nawet kimś gorszym i tak się czuła, dlatego jakoś tak została strącona z takiego naturalnego tronu i zaczęła tak gonić za mężczyznami, żeby im dorównać. I stąd się ten cały ruch taki feministyczny z taką nutą niechęci może właśnie do mężczyzn zrodził. Natomiast tutaj w tym zdaniu nie ma niechęci żadnej do mężczyzn, nie ma jakiegoś takiego wyróżnienia egoistycznego kobiety. Tutaj chodzi o coś zupełnie innego. Właśnie o to, żeby kobieta odkryła swoją wartość i pokochała siebie i nabrała też szacunku do siebie, bo to jest ważne dla świata. I teraz wytłumaczę dlaczego.
Otóż przecież to przez kobietę przychodzi człowiek na świat, to w jej ciele kształtuje się. Ona jest taką bramą wejścia na ten świat i dlatego często mówi się nawet, że jest świątynią kobieta, jako może nawet katedrą się często mówi, że należy jej się pewnego rodzaju cześć, szacunek właśnie do tej kobiety, taki naturalny, z tego właśnie powodu. Po to, żeby człowiek, który przychodzi na ten świat, miał takie godne wejście, pełne szacunku, trochę tak jak na czerwonym dywanie, bo to go determinuje. Jeżeli człowiek miał takie cudowne właśnie wejście przez kobietę pełną godności i szacunku, to wtedy jest taki zdeterminowany do sukcesu, bo przez kobietę przychodzi obfitość. Ja dużo o tym mówię na mojej grupie Kobieta Pełna Łaski, tak mi teraz przychodzi, że właściwie to o to tutaj chodzi też. Na wzór Maryi, też tej bramy niebios, można tak powiedzieć, tej rodzicielki. I właśnie to jest bardzo mocne, że kobieta, która jest pełna obfitości wewnętrznej, czyli tego szacunku, rodzi człowieka, który jest zdeterminowany do sukcesu, do tego właśnie, żeby być królem w swoim życiu. Natomiast kobieta, która nie miała tego szacunku, nie otrzymała go od świata, od mężczyzn i też go sobie sama nie dała, to jest taka kobieta, która żyje w braku, nie doświadcza obfitości. No i tutaj to też tak samo działa, że taki człowiek często zdeterminowany jest niestety do poczucia braku w swoim życiu. Oczywiście to wszystko można przetransformować. Zapraszam do pracy z coachem, <laughs> którym ja jestem oczywiście. Natomiast ważne, żeby to wiedzieć, dlatego że ta naturalna sfera naszego życia, ta kobiecość w pełni, ona jest bardzo piękna i potrzebna, zwłaszcza dla mężczyzn, bo kiedy naprawdę tak głęboko zapytać się mężczyzny, jakiej kobiety szuka na żonę, czy chciałby, jaką kobietę chciałby jako matkę swoich dzieci, no to najczęściej nie jest to kobieta, która jest otwarta tak dla wszystkich seksualnie i wcale nie musi być nie wiadomo jak dobra w łóżku właśnie, żeby to wszystko doświadczyć wcześniej i poznać, tylko bardziej jest zainteresowany taką kobietą jeszcze niezdobytą, która chroni swojej twierdzy i która jest dla niego wyzwaniem. Tutaj tylko zaznaczę, że mężczyzna oczywiście inaczej się zakochuje niż kobieta. Mężczyzna zakochuje się będąc w akcji, w walce o kobietę. I im dłużej kobiety nie zdobędzie, im bardziej ona właśnie jest taką twierdzą niezdobytą, Im bardziej właśnie ma ten szacunek i godność taki niezłamany do samej siebie i im bardziej tego rycerza czy tych rycerzy nie wpuszcza ze swojej bramy, tym bardziej oni nabierają do niej szacunku. Ja często mówię, że kobieta jest w stanie rzucić mężczyznę na kolana, wracając do tego też stwierdzenia, że kobieta jest świątynią, bo w niej jest człowiek rodzony, z niej jest człowiek rodzony, w niej poczyna się życie. I dlatego mężczyźni to wiedzą i to wyczuwają. I mężczyzna, który szuka żony, to szuka takiej kobiety, która będzie kobietą pełną szacunku. Niech będzie czystości. Właśnie ze względu na to potomstwo, które ta kobieta zrodzi. To jest ważne dla całego świata, bo takie, jakie będą kobiety, jeżeli kobiety będą pełne szacunku, godności, to świat będzie lepszy, bo przyszłe pokolenie będzie lepsze. Dlatego to jest coś bardzo ważnego, żeby kobiety się budziły i żeby kochały siebie, żeby odkrywały tą wartość w sobie i najpierw okazywały sobie szacunek i wiedziały, że są świątyniami i może odbudowywały te świątynie, bo świątynie również można odbudować. To całe Pismo Święte właściwie mówi o tym, <laughs> że świątynia została zburzona, ale również odbudowana. Świątynię można odbudować. Zapytaj się więc też siebie, to wezwanie czy apel do kobiet, czy nie niszczysz albo nie burzysz swojej świątyni w jakiś sposób. Może jest coś, co cię upokarza w twoim życiu. Może jakaś relacja, albo ty sama w jakiś sposób siebie niszczysz. A do mężczyzn apel oczywiście o to, żeby dbać o ten szacunek do kobiet. Nawet w prosty sposób, żeby otworzyć drzwi przed kobietą, puścić ją właśnie przodem, żeby odsunąć jej krzesło w restauracji, żeby usiadła, może żeby przynieść jej kwiaty, oddać jej tym samym cześć, czy pomóc ubrać płaszcz. To wszystko są drobne rzeczy, ale one pomagają kobiecie mieć ten szacunek do samej siebie, doświadczyć tego szacunku, bo jeżeli mężczyzna traktuje kobietę przedmiotowo, tylko seksualnie, jako obiekt seksualny, to kobiety bardzo upokarza i odbiera im tę godność. I to jest coraz trudniejsze dla kobiety w tym świecie, który nas oszukuje, który oszukuje kobietę, utrzymać ten szacunek i godność dla samej siebie. I tych kobiet, takich, których wy naprawdę szukacie, które byście chcieli na żony, jest coraz mniej.
Więc zachęcam do oddawania czci i szacunku kobiecie. Nie dlatego, że jest lepsza, ale to dla ciebie będzie ważne, dla świata to jest ważne i dla niej samej, dla miłości, która jest na świecie. I z tym Was zostawiam. Mam nadzieję, że była to jakaś wartość. Jeżeli tak, to oczywiście daj mi łapkę w górę. Proszę o subskrybowanie mojego kanału. Kobiety zapraszam na wspomnianą już grupę na Facebooku Kobieta Pełna Łaski. Pozdrawiam serdecznie. Pa.